Wyobraź sobie pewien spokojny poranek w Watykanie, kiedy cisza krużganków zostaje przerwana nagłą wiadomością, która budzi niepokój w całym sercu Kościoła. Papież, znany ze swojej głębokiej duchowości i niezwykłej intuicji, spędzał ten czas na modlitwie, prosząc Boga o światło w sprawach, które od pewnego czasu go dręczyły. W jego sercu rosło przekonanie, że zbliża się coś istotnego, coś, co wymaga ogromnej rozwagi, odwagi i czystości serca. W tym samym czasie kardynał, odpowiedzialny za pilnowanie duchowej równowagi wśród wiernych, otrzymał tajemniczą wiadomość dotyczącą niepokojących wydarzeń, o których szeptano w murach kilku krajów. Treść tej informacji była na tyle poważna, że natychmiast poczuł ciężar odpowiedzialności, jakby to sam Bóg położył mu ją na ramionach. Postanowił więc udać się do papieża, aby przedstawić mu to, co odkrył, chociaż wiedział, że prawda może być trudna do przyjęcia. Kiedy w końcu spotkali się w prywatnej bibliotece, atmosfera była niemal namacalna. Papież podniósł wzrok z nad modlitewnika, a jego spojrzenie, choć pełne łagodności, zdradzało głęboką troskę. Kardynał przedstawił wydarzenia, które dotyczyły niezwykłych zakłóceń duchowych, świadectw o niepokojących zjawiskach i słów, które wielu wiernych zaczęło słyszeć podczas modlitwy za zmarłych. Zjawiska te były tak nietypowe, że trudno było je zignorować. Papież słuchał w milczeniu, a każde zdanie wypowiadane przez kardynała zdawało się układać w większą całość, jakby prowadziło do nieuniknionej prawdy. Po chwili głębokiej refleksji papież opowiedział o swoim własnym doświadczeniu z poprzedniej nocy. Podczas modlitwy poczuł nagłą i bardzo wyraźną intuicję, że pewne słowa wypowiadane w kierunku dusz zmarłych mogą sprowadzić nie tylko zamieszanie, ale i niepokojący rodzaj duchowego otwarcia na to, co nie powinno być przyzywane. W jego słowach brzmiała powaga, która sprawiła, że kardynał zastygł w ciszy. Papież był przekonany, że wierni muszą zostać ostrzeżeni. Muszą wiedzieć, że istnieją zwroty, które ranią dusze zmarłych, wprowadzają zamęt i mogą otworzyć furtkę do rzeczywistości, która nie pochodzi od Boga. Do tego dochodziła jeszcze głębsza obawa, że to, co zaczęli słyszeć niektórzy wierni, wcale nie pochodziło od dusz, za które się modlili. W sercach papieża i kardynała narodziło się wtedy jedno wspólne przekonanie: trzeba działać, zanim będzie za późno. Tak rozpoczęła się ich wspólna misja – odkryć prawdę i przygotować odpowiednie ostrzeżenie dla całego Kościoła. Po ich pierwszej rozmowie, która zakończyła się milczącym zrozumieniem, kardynał opuścił bibliotekę z sercem ciężkim jak nigdy dotąd. Korytarze wydawały się dłuższe, a każdy krok odbijał echo, jakby mury Watykanu same wsłuchiwały się w to, co dopiero miało nadejść. Czuł, że nosi w sobie coś, co może zmienić sposób, w jaki Kościół patrzy na modlitwy za zmarłych, na świat duchowy i na to, co dzieje się gdy człowiek nieświadomie przekracza granice, których nie powinien dotykać. Kardynał zatrzymał się przy jednym z wysokich okien, skąd widział plac, który powoli budził się do życia. Pielgrzymi zaczynali się gromadzić, nieświadomi tego, że w głębi murów podejmowane są decyzje, które mogą mieć wpływ na miliony wiernych. Zastanawiał się, jak powiedzieć światu coś tak delikatnego. Jak wyjaśnić ludziom, że słowa, które wypowiadają w dobrej wierze, mogą otworzyć przestrzeń duchową, której konsekwencje są nieprzewidywalne. Jednocześnie papież, po odejściu kardynała, pozostał jeszcze chwilę sam. Wrócił do modlitwy, ale tym razem jego myśli były bardziej niespokojne. Obraz wydarzeń, o których mówił kardynał, mieszał się z jego własnymi intuicjami, które pojawiły się poprzedniej nocy. Czuł, że Bóg daje mu znaki, ale jednocześnie skrywa przed nim pełnię tajemnicy, jakby chciał, aby papież sam szukał odpowiedzi, krok po kroku, kierując się nie tylko rozumem, lecz także sercem i sumieniem. Tego samego popołudnia papież wezwał kardynała ponownie. Tym razem spotkanie odbyło się w ogrodach watykańskich, z dala od murów i spojrzeń innych. Spacerowali powoli, a cisza między nimi była długa i pełna znaczeń. W powietrzu unosił się delikatny zapach cyprysów, ale w ich duszach coś gęstniało, jakby bliskie było ujawnienia się czegoś większego. Kardynał jako pierwszy przerwał milczenie. Powiedział, że informacje, które przekazał papieżowi, to dopiero początek. Istniały świadectwa ludzi z różnych krajów, którzy słyszeli podczas modlitwy za zmarłych dziwne głosy, niepasujące ani do tonu modlitwy, ani do pokojowego charakteru dusz, za które się modlili. Niektórzy twierdzili, że słowa, które do nich docierały, były pełne zamętu. Inne, że brzmiały jak prośby o rzeczy, których nigdy nie powinny wypowiadać dusze oczekujące na zbawienie. Papież przystanął i zamknął oczy. Czuł, że te wydarzenia niosą w sobie coś niepokojącego, ale jednocześnie coś, co wymaga głębokiego zrozumienia. Zapytał kardynała, czy jest możliwe, że ludzie, choć modlą się z dobrą intencją, mogą otwierać drzwi, które nie prowadzą do dusz zmarłych, lecz do rzeczywistości, której nie rozpoznają. Kardynał skinął głową z powagą, mówiąc, że istnieją stare zapisy teologiczne, które wspominają o podobnych zjawiskach, jednak nigdy nie traktowano ich jako realnego zagrożenia współczesnych czasów. To właśnie wtedy papież wyznał, że podczas swojej nocnej modlitwy miał wrażenie, że pewne słowa wypowiadane przez wiernych mogą być mylone przez istoty duchowe, które nie mają nic wspólnego z duszami oczekującymi na modlitwę. Powiedział też, że doświadczenie było tak intensywne, iż nie potrafił zasnąć przez resztę nocy. Czuł, że to, co intuicyjnie mu przekazano, nie było jedynie ostrzeżeniem, było prośbą, aby działał. Kardynał poczuł, jak po jego plecach przebiega dreszcz. Ta sytuacja miała ciężar, jakiego nigdy jeszcze nie doświadczył.
Zapytał więc papieża, co powinni zrobić. Odpowiedź była spokojna, ale stanowcza. Najpierw zgromadzić wszystkie świadectwa z całego świata, zbadać każde zdarzenie, każdą historię, każde słowo. A kiedy już będą mieli pewność, przygotować przesłanie dla wiernych, które nie wprowadzi strachu, lecz świadomość i ostrożność. Zanim jednak to uczynią, papież poprosił kardynała o jeszcze jedną rzecz, aby modlił się razem z nim przez kilka kolejnych nocy, prosząc Boga o światło, o jasność, o siłę do podjęcia właściwej decyzji. Kardynał zgodził się bez wahania, bo wiedział, że czeka ich droga trudna i wymagająca, a bez Bożego prowadzenia łatwo mógłby wkraść się lęk. W kolejnych dniach obaj zaczęli dostrzegać, że to, co początkowo wydawało się pojedynczymi świadectwami, zaczyna układać się w coraz bardziej spójną historię. Zjawiska duchowe, o których ludzie mówili z niepewnością i wstydem, brzmiały coraz bardziej podobnie, niezależnie od kraju, języka czy kultury. Wszystko wskazywało na to, że problem nie był lokalny, był globalny. Papież wiedział już wtedy, że ich misja będzie znacznie większa niż przypuszczali i że to dopiero początek. Minęły kolejne dni, a atmosfera w Watykanie stawała się coraz bardziej napięta. Choć na zewnątrz wszystko wyglądało jak zwykle. Pielgrzymi modlili się na placu, turyści fotografowali kolumnadę, a gwardziści stali niewzruszenie na swoich postach. W samym sercu stolicy apostolskiej dojrzewało coś, co mogło wstrząsnąć całym kościołem. Papież i kardynał pracowali niemal bez wytchnienia, analizując świadectwa, spotykając się z teologami i prowadząc długie rozmowy, które nierzadko kończyły się dopiero nad ranem. Kardynał czuł, że ich zadanie stało się czymś więcej niż tylko reakcją na niepokojące zjawiska. Miał wrażenie, że Bóg powierza im misję, która wymaga nie tylko odwagi, ale też głębokiej pokory i gotowości, by stanąć naprzeciw temu, co niewidzialne, nieoczywiste i trudne do pojęcia dla większości wiernych. Każde kolejne świadectwo, które czytał, zdawało się potwierdzać, że modlitwy za zmarłych, choć piękne i pełne dobra, mogły być w pewnych sytuacjach wypaczane przez siły, które tylko udawały, że są tymi, za których proszą wierni. Jednego wieczoru papież wezwał kardynała do swojej prywatnej kaplicy. Kiedy kardynał wszedł do środka, zobaczył go klęczącego przed tabernakulum, w absolutnej ciszy. Świece dawały miękkie, ciepłe światło, ale w powietrzu wyczuwało się coś ciężkiego, jakby wisiała tam niewidzialna obecność. Kardynał uklęknął kilka kroków dalej i czekał, aż papież zakończy modlitwę. Po chwili papież powoli wstał i odwrócił się w jego stronę. Jego twarz była zmęczona, ale w oczach błyszczał ogień, który kardynał widział tylko wtedy, gdy papież podejmował największe decyzje. Papież powiedział cicho, że poprzedniej nocy miał sen, bardzo wyraźny, tak realistyczny, że nie potrafił go zignorować. W tym śnie widział dużą grupę ludzi modlących się za dusze swoich bliskich. Ich głosy zlewały się ze sobą, a modlitwa unosiła się jak delikatny szum. Jednak nad tą modlitwą pojawiały się cienie, istoty, które próbowały zatrzymać słowa, zniekształcić je lub zmienić ich sens. Kardynał zamarł, słuchając opisu. Papież kontynuował, mówiąc, że w tym śnie jeden z cieni odwrócił się w jego stronę i przemówił głosem, który nie należał ani do człowieka, ani do duszy oczekującej na modlitwę. Powiedział jedno zdanie. Ludzie mówią więcej niż rozumieją i nie wiedzą, kto ich słyszy. Papież obudził się przerażony, z poczuciem, że słowa te są czymś więcej niż tylko obrazem sennym. Były ostrzeżeniem. Kardynał próbował zachować spokój, ale w głębi duszy czuł narastający niepokój. Powiedział papieżowi, że jego sen idealnie odpowiada opisom, które nadchodzą z różnych krajów. Zjawiska duchowe nie były przypadkowe ani oderwane od siebie. Wyglądało na to, że ktoś lub coś próbowało od dawna wpłynąć na świat modlitwy, szczególnie tam, gdzie ludzie kierowali swoje słowa z miłością, nadzieją i bólem. Papież spojrzał na niego poważnie i powiedział, że jeśli to prawda, muszą działać szybko, ale jednocześnie niezwykle ostrożnie, aby nie wzbudzić paniki. W 1900 następnych dniach obaj zaczęli przygotowywać raport, który miał trafić do najważniejszych doradców Kościoła. Jednak im głębiej wchodzili w temat, tym bardziej dostrzegali, że w Watykanie nie wszyscy reagują z taką samą powagą. Niektórzy duchowni nie wierzyli w zagrożenie, uznając je za przesadzone interpretacje wiernych. Inni twierdzili, że Kościół nie powinien dotykać takich spraw publicznie, by nie dawać wrogom pretekstu do krytyki. Jeszcze inni, choć nieliczni, sprawiali wrażenie, jakby temat w ogóle ich nie obchodził. Papież zauważył tę reakcję i wiedział, że nadchodzą trudności. Wewnętrzny sprzeciw mógł doprowadzić do konfliktów, a on pragnął jedności, nie kolejnych podziałów. Mimo to był przekonany, że prawda musi zostać ujawniona, nawet jeśli część Kościoła będzie opierać się zmianom. Kardynał widział, że decyzja ta kosztuje go wiele. Papież musiał zmierzyć się nie tylko z duchową rzeczywistością, ale także z oporem wewnątrz własnej struktury. Pewnego popołudnia, podczas jednego z tajnych spotkań, kardynał pokazał papieżowi list, który otrzymał od teologa z Ameryki Południowej. Opisano w nim wydarzenie z jednej z parafii. Grupa modlących się ludzi twierdziła, że podczas modlitwy usłyszała odpowiedź, ale nie była to odpowiedź spokojna ani święta. Słowa były pełne gniewu, wyrzutów, a nawet rozkazów, jakby pochodziły od kogoś, kto nie miał prawa odzywać się do nich. Kiedy odczytali list, papież pobladł. Wiedział już wtedy, że te wydarzenia nie są ani przypadkowe, ani symboliczne, były realne i wymagały natychmiastowego działania. Papież i kardynał zaczęli przygotowywać dokument, który miał stać się podstawą wielkiej decyzji. W miarę pisania, rozmów i modlitw w ich sercach dojrzewała świadomość, że Kościół stoi na granicy czegoś ogromnego. Każde słowo, każdy wers, każdy fragment świadectw potwierdzał, że świat duchowy domaga się uwagi, a wierni potrzebują ochrony. Kardynał patrzył na papieża wieczorem, gdy kończyli kolejną sesję pracy. Widział w nim Człowieka, który niesie ciężar, jakiego nie da się porównać z żadną inną odpowiedzialnością. Widział też determinację, spokojną, głęboką i pełną wiary. Wiedział, że cokolwiek postanowią, zmieni historię Kościoła i wiedział, że to dopiero przedsmak tego, co nadejdzie. Kolejne tygodnie stały się dla papieża i kardynała czasem intensywnej pracy, ale także narastającej presji. W miarę jak ich badania się pogłębiały, w Watykanie zaczęły krążyć plotki. Niektórzy duchowni zaczęli szeptać między sobą, że papież zbyt mocno wnika w sprawy duchowe, które, ich zdaniem, nie powinny być poruszane publicznie. Inni natomiast uważali, że kardynał wywiera zbyt duży wpływ na papieża, prowadząc go w stronę zbyt radykalnych decyzji. Jednak prawda była zupełnie inna. Papież i kardynał działali jak dwie części jednej misji. Misji, która miała ochronić wiernych przed duchowym zagrożeniem, które wciąż rosło w siłę. W tym czasie papież zaczął otrzymywać dziwne listy. Niektóre były anonimowe, inne podpisane przez duchownych z różnych części świata. Ich treść była niepokojąca. Jedni błagali papieża, aby natychmiast wydał oficjalne ostrzeżenie dotyczące modlitw, inni natomiast grozili, że jeśli podejmie jakiekolwiek działania, może narazić Kościół na śmieszność, a jego autorytet osłabnie. Papież czytał te listy w milczeniu, ale kardynał widział, że każde słowo obciążające jego decyzję odciskało ślad na jego sercu. Mimo to papież pozostał niewzruszony. Wiedział, że jego obowiązkiem jest stać na straży prawdy, nawet jeśli oznacza to przeciwstawienie się własnym doradcom. Jednak najtrudniejsze było to, że nie wiedział jeszcze, jaką formę powinno przybrać jego działanie. Czy powinien wydać specjalny dokument, czy wygłosić przemówienie do wiernych, a może najpierw powinien ostrzec tylko biskupów? Tych pytań było wiele, a każda decyzja musiała być podejmowana z ogromną rozwagą. Pewnego wieczoru kardynał przyniósł papieżowi raport zawierający podsumowanie wszystkich dotychczasowych świadectw, wizji, analiz i rozmów. Był to dokument gruby, ciężki, zawierający nie tylko dane, ale przede wszystkim ludzkie historie, historie osób, które podczas modlitwy za swoich bliskich zaczęły doświadczać zjawisk, których nie potrafiły wytłumaczyć. Papież otworzył raport i zaczął go czytać. Przewracał kartki powoli, jakby każde słowo miało wagę kamienia. Wraz z kolejnymi stronami jego twarz stawała się coraz bardziej napięta. Były tam opisy ludzi, którzy słyszeli głosy podczas modlitwy. Głosy, które brzmiały znajomo, ale jednocześnie nienaturalnie. Świadectwa kapłanów, którzy widzieli zmiany w zachowaniach wiernych, zagubienie, lęk, czasem nawet duchowe wyczerpanie, a także opisy dziwnych snów, które pojawiały się w różnych krajach jednocześnie, jakby jakaś siła próbowała wysłać ostrzeżenie lub przeciwnie, zasiać niepokój. Kardynał siedział obok papieża, obserwując go uważnie. Widział, jak głęboko papież przeżywa każde świadectwo. W pewnym momencie papież zamknął dokument i oparł dłonie na klatce piersiowej, jakby próbował uspokoić swoje serce. Kardynał wstał, podszedł do okna i otworzył je, wpuszczając świeże powietrze. Chłodny wiatr poruszył zasłony, a cisza, która zapadła, miała w sobie coś prawie mistycznego. Papież podniósł wzrok i powiedział cicho, że nie mogą już dłużej zwlekać. Zrozumiał, że Kościół stoi na krawędzi. Jeśli nie podejmą decyzji teraz, konsekwencje mogą być nieodwracalne. Wiedział jednak, że ostrzeżenie, które mają przekazać światu, musi być jasne, poważne i nie pozostawiające miejsca na interpretację. Musi być też wypowiedziane w sposób, który nie wzbudzi paniki, lecz da wiernym pewność, że Kościół stoi po ich stronie. W tym momencie kardynał odsłonił kolejną dokumentację. Wyniki analiz przeprowadzonych przez grupę teologów, którzy studiowali kwestie modlitw za zmarłych od strony historycznej, liturgicznej i duchowej. Ich wnioski były jednoznaczne. Nigdy wcześniej w historii Kościoła nie odnotowano tak masowych, tak intensywnych i tak podobnych zjawisk na całym świecie. To oznaczało, że coś nowego, coś nieznanego wkroczyło w przestrzeń duchową wiernych. Papież zrozumiał wtedy, że to nie jest jedynie problem modlitw, to był znak duchowej walki, która rozpoczęła się na poziomie globalnym. A Kościół, jako przewodnik duchowy, musiał stanąć na pierwszej linii. W nocy papież nie mógł zasnąć. Spacerował po swojej prywatnej rezydencji, odmawiając różaniec i prosząc Boga o jasność umysłu. Przechodził z jednego pomieszczenia do drugiego, zatrzymując się czasem przy obrazach świętych, jakby szukał w nich rady. Czuł, że czas nagli. Czuł też, że odpowiedzialność, którą nosi, jest ogromna, większa niż jakiekolwiek wyzwanie, z jakim spotkał się wcześniej. W pewnym momencie zatrzymał się przy oknie, spoglądając na oświetlony Watykan. Uświadomił sobie wtedy coś ważnego. Decyzja, którą muszą podjąć, nie jest jedynie odpowiedzią na wydarzenia. Jest wezwaniem, testem jego pontyfikatu i duchowym obowiązkiem, który Bóg postawił przed nim i kardynałem. Następnego dnia obaj spotkali się ponownie. Papież powiedział, że są gotowi przejść do ostatniego etapu, przygotowania oficjalnego oświadczenia, które wywoła ogromny wstrząs, ale będzie konieczne. Kardynał skinął głową. Wiedział, że to dopiero początek największego rozdziału tej historii. I nie przeczuwał jeszcze, jak dramatyczne wydarzenia nadejdą wkrótce. Wieści o rzekomej zdradzie kardynała oraz o jego niepokojących działaniach zaczęły krążyć po całym Watykanie z prędkością, której nikt się nie spodziewał. Atmosfera stawała się coraz bardziej napięta, a wielu duchownych czuło, że zbliża się moment, w którym ukrywana dotąd prawda zostanie ujawniona. Wśród korytarzy, w cieniu kolumn i pod kopułą monumentalnego kompleksu, Szeptano o decyzji, którą papież miał ogłosić. Decyzji, która mogła wstrząsnąć Kościołem jeszcze bardziej niż dotychczasowe konflikty. Papież, świadomy rosnącego chaosu, zdecydował się działać szybko i bezkompromisowo. Miał przed sobą długą listę raportów, świadectw i nagrań, na których zarejestrowano to, jak kardynał wielokrotnie podważał jego autorytet, kierował oskarżenia w jego stronę i powtarzał je wśród innych dostojników, wzbudzając nieufność i wrogość. Nie były to tylko przypadkowe, niefortunne wypowiedzi. Wyglądało to na przemyślany, długotrwały plan siania zamętu. Jednak najcięższym zarzutem było to, że kardynał popełnił otwartą bluźnierczą wypowiedź przeciwko papieżowi podczas prywatnego spotkania z grupą duchownych, które, ku jego zaskoczeniu, zostało nagrane. To właśnie to nagranie trafiło na biurko papieża i to ono doprowadziło do ostatecznego przesilenia. Zdrada w samym sercu Kościoła stała się faktem, którego nie można było ignorować. W dniu, w którym miała zapaść ostateczna decyzja, Pałac Apostolski był wyjątkowo cichy. Nawet strażacy Gwardii Szwajcarskiej poruszali się wolniej, jakby wyczuwali, że wydarzy się coś, co zapisze się w historii Kościoła na wiele lat. Kardynał został wezwany do prywatnego gabinetu papieża. Wszedł z pozorną pewnością, lecz jego wzrok zdradzał napięcie, które próbował ukryć pod maską dostojeństwa. Papież siedział przy swoim biurku, trzymając w dłoniach dokument z protokołem, na którym widniał oficjalny dekret. Gdy kardynał stanął naprzeciwko, papież spojrzał na niego z mieszaniną smutku i stanowczości. Wiedział, że to, co ma uczynić, jest bolesne, ale konieczne. Rozmowa była krótka. Papież nie chciał wdawać się w dyskusję ani w tłumaczenia, które i tak nie mogłyby cofnąć szkód wyrządzonych Kościołowi. Oświadczył, że wobec ciężkiego przewinienia, jawnej bluźnierczej wypowiedzi oraz szerzenia nieprawdziwych oskarżeń wśród innych duchownych, podejmuje decyzję o natychmiastowym usunięciu kardynała ze wszystkich pełnionych funkcji. Dekret został już podpisany, opieczętowany i przekazany odpowiednim dykasteriom. Nie było żadnego pola manewru, żadnej możliwości odwołania. Kardynał poczuł, jak jego duma pęka niczym kruche szkło. Próbował protestować, podważać dokument, tłumaczyć się i oskarżać innych, ale było już za późno. Jego słowa odbijały się od papieża jak echo, bez skutku i bez znaczenia. Zrozumiał, że wszystko, co budował przez lata, wpływy, kontakty, przywileje, rozpada się na jego oczach. Gdy opuszczał pałac apostolski, jego kroki były ciężkie, a twarz napięta jak maska człowieka, który zrozumiał, że stracił wszystko z powodu własnych intryg. Korytarze, które jeszcze niedawno były miejscem jego władzy, teraz zdawały się go wyrzucać. Kilku Duchownych, mijając go, odwracało wzrok, nie z nienawiści, ale z żalu, że jeden z nich poszedł tak daleko. Kilka godzin później Watykan wydał oficjalny komunikat. W wiadomości potwierdzono, że kardynał został usunięty z urzędu i że decyzja papieża jest ostateczna. Reakcje wiernych na całym świecie były natychmiastowe. Jedni byli wstrząśnięci, inni oburzeni, jeszcze inni zdumieni, że konflikt w hierarchii kościelnej doszedł do tak dramatycznego finału. W mediach katolickich i świeckich rozpętała się burza komentarzy, analiz i spekulacji. Dla papieża była to jednak przede wszystkim bolesna lekcja. Lekcja o tym, jak łatwo jeden człowiek może zasiać chaos, kiedy pozwoli, by ambicja i pycha przesłoniły służbę duchową. A jednak była to także lekcja o sile autorytetu, który musi być chroniony, nawet jeśli oznacza to podjęcie decyzji trudnych i niepopularnych. Gdy noc zapadła nad Watykanem, papież pozostał jeszcze przez chwilę w swoim gabinecie, patrząc na migoczące światła placu. Wiedział, że następne dni przyniosą kolejne wyzwania, ale też wiedział, że Kościół przetrwa, bo prawda, nawet trudna, zawsze ostatecznie wychodzi na jaw. A historia kardynała, który próbował podważyć jedność Kościoła, stała się przestrogą dla wszystkich, którzy kiedykolwiek pomylą władzę z powołaniem, a ambicje z wiarą.